Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, jakie są jego zamierzenia względem mojej osoby? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, giermek buław. Co wychodzi naprzeciw? Czwórka pentakli. Wynik, odpowiedź, rada? Diabeł. Na spodzie talii jest karta wieża i to może być tło czytania. Sedno, paź buław. To jest kontakt. Kontakt poprzez siłę przekazu. To są wiadomości, zaproszenia, inicjatywa, szukanie nowych wrażeń, chęć przeżycia czegoś wyjątkowego. To są ciekawe spotkania. To też jest propozycja, która mogła nas wprowadzić w zdziwienie lub zachwyt. To też jest namiętność erotyczna i również niedojrzałość. Co wychodzi naprzeciw? Czwórka pentakli. To jest strach przed otwarciem się. To jest brak przywiązania się do czegoś albo do kogoś. Ale jest przywiązanie do pieniędzy, do wygodnego życia. To też jest egoizm, skąpstwo. Chorobliwa obawa przed utratą mienia. Wynik? Odpowiedź? Rada? Diabeł. Obawiam się, że on nie ma jakichś poważnych planów wobec ciebie. Chętnie by skorzystał z rozkoszy seksualnej. Ale diabeł mówi o braku miłości, braku uczuć. Należy uwolnić się od toksycznej relacji. Diabeł pokazuje brak zerwania toksycznych więzi. Za wszelką cenę trzymamy się tej osoby. Potrzebna ci jest duża transformacja. Twój proces uleczenia duszy może potrwać. Pozbądź się lęku. To też jest wierność sobie. A przede wszystkim to jest szacunek do samej siebie. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.